Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z Phasmophobii. Na starcie chciałbym powiedzieć, jesteście popierdzieleni. Na przedwczorajszym odcinku żeście trzasnęli tysiąc viewsów i what the fuck, co ja tu mogę więcej powiedzieć? Dziękuję bardzo serdecznie. Na, na przedwczorajszym odcinku, znaczy nie, to był odcinek, w sumie jak to teraz oglądacie, trzy dni temu. A na odcinku dwa dni temu żeście trzasnęli plus dziesięć subskrypcji w ogóle i dwa, trzydzieści lajków prawie. Dziękuję serdecznie, no to cóż. Idźmy dalej tym tropem i spróbujmy walnąć pod tym odcineczkiem również trzydzieści lajków. I myślę, że w sobotę się umówimy. Tak, w sobotę może się umówimy na jakiś ten... Jeżeli nie będzie to przeszkadzało Xizerowi na live z widzami. Chociaż w sumie on ma swoich widzów, ja mam swoich widzów. Nie wiem, w każdym razie na pewno się ugadamy na live z widzami. Ale w każdym razie witam w kolejnym odcineczku z yy, Phasmophobii. Ja się już zmniejszam tutaj. O. Ja się już tutaj zmniejszam i dzisiaj zagramy sobie na farmie. Także może być dosyć ciekawy, moi drodzy. Yy, tak jest, no to... Mm, kurczę, ready up, startujmy. I oczywiście pamiętajcie, jeżeli odcinek wam się spodoba, zachęcam do zasubskrybowania tego kanału po więcej kontenciku i zostawienia po sobie łapeczki w górę oraz komentarzy. Oczywiście lubię czytać komentarze, także zachęcam. Yy, dobrze. O nie, wziąłem, wziąłem full zestaw itemów, także jak zginę, to będzie śmiesznie. A teraz Russell, znowu Russell. Ostatnio chyba był Russell, jak graliśmy, nie? I don't know. No dobra. Lecimy jeśli... Kurde. Teraz możemy grać. Musiałem sobie podciągnąć rękawek. Ogólnie pozytywka, nice. Ogólnie możecie też spytać, dlaczego zawsze na jakichś odcinkach mam albo bluzę, albo jakiś kaptur, albo tego. Bo lubię. Bo lubię. Po prostu nie lubię swoich policków, bo one są takie pućkowate i z profilu wyglądam... Nie tylko z profilu, a wszędzie wyglądam źle. Dlatego też nie lubię tego. Ale y, ważne, że wyraz twarzy widać, tak? Jak się tutaj y, straszę, y, y, komedię udaję i generalnie gdy jestem y, y, żałosny. No. Także no. I także to, to tyle, co chciałem zakomunikować, a tymczasem duchu, kurde, gdzie jesteś, chamie bezczelnie? Gdzie, gdzie, oddajcie mi tutaj, o, wosk, bardzo dobrze, tak miało być. Duchu smoka, pokaż się.
Moi drodzy, no bezpieczniki mamy na pewno na strychu. To nie ulega wątpieniu. No czy ja włączyłem Nightmare czy Insanity? Nie. Walić. Nie wiem. Dosłownie się nie skupiłem, bo się skupiłem na odwalaniu tutaj y, wam intra jakiegoś ciekawego, żeby was tutaj zachęcić do obejrzenia tego odcinka. Nie wiem, czy zadziałało, także... Ale... No. Jest jak jest. Dobra, duchu gnoju, śmieciu, pierdzielcu, gdzie ty, kurde, miałem sobie kole wsadzić do zamraza-, zamraża-, zamrażarki. Co? Uuu. No i mamy tego hiding spota tutaj elegancko. Podejrzewam, że moja psycha dosyć mocno leci na łeb. Czy ja coś słyszałem? W ogóle, kurde, co wy mi nie mówicie? Ta kamerka jest za duża, przecież tutaj mało gry widać. O, o, teraz jest lepiej, moi drodzy. Tutaj za dużo mojego ryja to też niedobrze. Swoją drogą przydałaby, przydałoby się jakąś rameczkę ogarnąć, zrobić coś, żeby ten tak lepiej to wyglądało, bo taka, taka obca ramka, w ogóle najlepiej to by było mieć green screena, no, albo zielone prześcieradło za sobą i ja bym był tutaj na dole i bym, i bym wam tak, kurde, tak uuu, latał na ekranie. No. Anyway. Wróćmy do Investigate'a, bo mi coś, mi, mi coś dziś tak, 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 tak odwala mi troszeczkę, bym tak powiedział, generalnie. W ogóle tak sobie myślałem dzisiaj w robocie będąc, że można by odcinek nagrać yy, o tym, że większość ludzi źle wykorzystuje w sumie Cursed Objecty. Bo, bo spójrzcie na to w ten sposób. No mamy, mam, u, mamy sobie taką pozytywkę, co nie? I niektórzy ludzie po prostu wchodzą do domu, nakręcają ją na łeb, na szyję i po prostu, no, tyle. I mean, to nie jest złe. To nie jest złe, bo możemy dzięki temu łatwo zlokalizować ducha, ale myślę, że Cursed Objecty powinniśmy wykonywać właśnie stricte w momentach, kiedy na przykład taką pozytywkę, kiedy nie wiemy, gdzie faktycznie jest duch i chcielibyśmy go zlokalizować. No czy mamy questa na zdjęcie ducha? No nie mamy. Także jeśli chcemy zlokalizować ducha, to by się przydało. Mm. Jeżeli chcemy zdjęcie ducha zrobić potem w późniejszym etapie gry, ale nie tak, że po prostu wchodzimy na chatę i po prostu sobie nakręcamy pozytywę, jakby nie było nic innego na tym świecie.
Ale biorąc pod uwagę, że ten duch to trochę zamula, to nie wiem, czy by się nie opłacało P S D F-ki nakręcić. Myślę, że tak. Tylko błagam, duchu, nie bądź tu. Deogen! What the fuck? Przecież ja miałem pieprzonego smudge-sticka w ekwipunku!
Job's ready for you.
Jestem debilem. Jestem debilem. Nieważne, udajmy, że tego się, to się nie wydarzyło. Zagrajmy sobie jeszcze raz Graftona. Tylko loadout sobie zmienię na ten mój. Szkoda mi kasy tracić. Przecież szkoda mi kasy tracić, jak ja zaraz pre prestiżową będę. Ale jestem kurwa debilem, naprawdę.
All right, we're here. Take a look at the equipment and prepare accordingly before starting the investigation.
Ja myślałem, że to Rewek w pewnym momencie, albo i się zastanawiałem, że czemu on tak zapieprza, czemu on wie, gdzie ja jestem? I tak po chwili, jak już stoję w tym kornerze, a
Will help your investigation.
I, i nie włączyłem smudge sticka, bo po co? Jak widzicie, no debilizm. O.
Again? Ciekawe. Kurde, jakby się trafił teraz znowu Deogen. Byłoby całkiem zabawnie, nieprawdaż? Ale dobrze wiemy, że to się raczej nie wy... Nice. No dobra, no, no. Skoro duch tak chętnie pokazuje mi, że ja tu jestem, siema, weź chodź tu, no to... To, to, no to lecimy z kamerą tutaj, lecimy nakręcić vlogaska z duchem, proszę państwa, i... Gdzieś to kurwa włączył? Hmm. Nie wiem, gdzie on to włączył, ale... I don't give a fuck. Dobra, masz tutaj jednego projektora. Tu ci damy drugiego. Kolego! Gdzie on w końcu, kurde, jest? Cudownie, paluszki masz. Ultraviolet. Dziękuję. Dobra, przełóżmy się. O, on jest... On bardzo lubi dotykać wszystkie przedmioty chyba. Dobra, pojopmy się na tą kamerę. Fingerprint takie jebitne bardzo. Hmm.
No powiem tak. Musimy wziąć termometr, żeby zmierzyć jakąś dokładną temperaturę jakiegoś pokoju, bo on, on jest po prostu wszędzie w tym momencie. Najpierw w salonie, teraz tamta, potem rzucił coś w jakimś pokoju, jakby... Nie wiem. Nie rozumiem. Może go trzeba strapować, kurde, solą? Wydawało mi się. Ty kurwo, ty! Pierdol się. No. Wygląda mi na to, że on jest tu. On jest definitywnie tu. Dlatego, koleżanko, zamykam cię tutaj. Warto wiedzieć, że nie w Rajfik w każdym razie. To jest niemożliwe. A se jeszcze walnę tutaj to. To zdjątko, dobrze. Yy, a więc tak, projektor możemy jeden tu zostawić jak najbardziej. A drugi damy, no nie wiem, no jakoś tak może. Patrzmy. No tak w miarę oświetla, nie? Tak, tak bym powiedział, że nawet jest zacny. Tylko pytanie, czy tutaj nie ma orba? Moi drodzy, czy tylko ja słyszałem, że duch wydał z siebie takie tam gdzieś w oddali? Are you here? Are you close? Are you friendly? Are you French? Are you pizza? Where are you? Are you here? Are you close? Are you friendly? Chyba nie. Hmm. No dobra, temperatura jakby Temperatura jakby no... Nie zbliża się ku zeru na razie, ale to się może oczywiście zmienić. Koleżanka rzuca. Dużo. O, ale patrzcie. Naczaskaliśmy tych zdjęć. I teraz nie mam kostki. Co ja teraz pocznę? Us- usunąć zdjęcie i mamy. Tylko no... Czy mi się chce szukać kostki i mieć Perfect Investigate'a? Mhm. Dzięki duchu. To jest jakiś jawny dotykacz. On bardzo ce- ceni sobie dotykanie drzwi. Ile palców widzimy? Pięć. No dobra, jak pięć. Dalej pięć. To masz tu, kolego, książeczkę i masz tu książeczkę. I proszę bardzo, krucyfiks, żebyś się nie respił. I mean... Hmm. No nie powiem, do, do, dość... Dość ciekawa interakcja taka. No demon by miał freezing tempsy. Ale to, że ja kładę, kładę kruca i dosłownie sekundę później jest spalony? Ciekawe, nie? Ja widzę, że tutaj się w ogóle szy- szykuje długi odcineczek. Dobra, a powiem tak. <clears throat> Jestem odważny. Jestem od... Jestem odważny i no projektora jakby nie widzę. Wezmę sobie jeszcze sól. I przydałoby się, żeby ten jeden dowód, kurczę, zdobyć. Może te freezingi już się teraz naładowały. Może? A nóż, widelec?
No. Kurde, jak tu ciemno. No pisać kolega to chyba nie będzie. Hmm. Pierdol się. Idę się do twojego pokoju chować. Wait, what? A bo po huncie już jest. Dobra, psychika już mi chyba siadła, nie? Nie. O, wow. Co by miał Myling? Bo on taki... Taki kurde, taki... Kurde cichy się zrobił nagle, nie? Kurczę. No ale w każdym razie, nie był to Hunt. Nie był to Hunt i nie był to raczej Jinn. Fantoma też możemy wykluczyć, bo jak mu zrobiłem zdjęcie wtedy na Ghost Evencie, to nie zniknął. Jest dosyć, kurde... To dosyć tricky investigate, bym tak powiedział, bym rzekł. Weźmy sobie tą jedną. Hmm, może by się warto było iść wysypać sól, żeby on nie uciekł z tego pokoju. Ale jeśli on nie zmienia tego pokoju, a tak postępuje Goryo, to może być to Goryo. Masz tu drugiego kruca. I proszę mi nie wychodzić stąd. Ja tu jeszcze gdzieś miałem sól, o właśnie. Tu cię spowolnię, gościu, rozumiesz to?
Hmm. Szczerze powiedziawszy to... Are you here? Are you close? Are you friendly? Are you French? Where are you? Are you here? Are you close? Are you there? Are you close? Are you friendly? Are you French? Are you here? Are you close? O ty mały dziadu, ty, ty, ty. Ale patrzcie to, bo generalnie jak ona by na Ghost Evencie teraz przeszła przez projektor, to teoretycznie ona powinna się pojawić na tym projektorze. I tego nie było. Albo. Albo ja po prostu tego nie widziałem, bo to jest Goryo. Kurde, trafił się jakiś ultra trudny investigate, to naprawdę. No, orbów nie widać. Czy jest to Obake? No nie. Kurde, do a flip tutaj było zrobione. Myślicie, że to może być demon? Moi drodzy, ja się już powoli poddaję, bo stoimy w tym pieprzonym pokoju. Stoimy przed nim nawet. Obserwujemy, bo Goryo by się pojawił w tamtym pokoju, jak ja bym stał tutaj, poza jego pokojem. Nawet na kamerze, na niczym, nic nie widać. Nie ma żadnych orbów, nie ma Spirit Boxa, nie ma freezing tempsów. Co do cholery, no. Ja, ja nie uwierzę w nic innego, jak że to jest po prostu pieprzony Goryo. Ja, ja nie wiem. Wybaczcie, moi drodzy, ale to...
Chociaż wiecie co? Ja z tymi krucami chyba pomyślę, że to jest demon. Chociaż mam te vibe popsutego Goryo dalej. Zobacz. Zobaczmy po prostu, bo nie wiem. Nie chcę. To, to był niemożliwy investigate po prostu. Nie było dowodów. Duch nie dawał dowodów.
Welcome back. There's some jobs ready for you.
Naprawiliśmy Goryo. Good job! Kurwa. Zajebiście, żeście naprawili tego Goryo. No nic. Mimo wszystko. Moi drodzy, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Trochę dłuższy odcinek, więc mam nadzieję, że docenicie tutaj, prawda? W każdym razie dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, no to zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie sobie kanał, jeżeli jesteście nowi i zachęcam oczywiście do innych odcinasków i do przyszłych odcinasków. A tymczasem ja się z wami żegnam. Na razie i pa pa.